Tutaj Poligon TV. Witamy dzisiaj na cmentarzu Rakowickim w Krakowie. Jest to prawdopodobnie główny miejski cmentarz komunalny. No i co? Został on założony w 1803 roku. Rozpościera się on na 75 hektarach około. No i zapraszamy, zobaczymy, pozwiedzamy, co tutaj jest ciekawego do zobaczenia.
Poligon TV. Zostawcie subskrypcję i łapkujcie w górę kanał.
Po wejściu na cmentarz od strony pętli tramwajowej wita nas tablica z regulaminem oraz mapa ze spisem co ważniejszych osobistości leżących na terenie cmentarza. Naszą wycieczkę rozpoczniemy sobie na głównej alejce cmentarza Rakowickiego. Jest to jednocześnie najstarsza część tego obiektu. No i co? Zobaczymy sobie tutaj, jakie ciekawe groby można zobaczyć tutaj. No i główna alejka na cmentarzu doprowadziła nas do kaplicy Zmartwychwstania Pańskiego, którą widzicie tutaj już za mną. Co ciekawe, została ona konsekrowana dopiero w 1862 roku. Jest to oczywiście czynna kaplica, więc są tutaj msze normalnie święte. Oprócz tego pogrzeby też się tu odbywają i wszystkie tego typu rzeczy. Także jeśli zamierzacie zwiedzać cmentarz, to oczywiście pamiętajcie o tym, że wszędzie tutaj w tych grobach leżą prawdziwi ludzie, to nie jest Disneyland. Na wielu nagrobkach znajdziemy nie do końca polsko brzmiące nazwiska, co sugeruje, że miasto nie od dziś przyciąga nie tylko obywateli Rzeczypospolitej. Mijając kaplicę, natkniemy się na nieco skromny monument wzniesiony ku pamięci ofiar komunizmu. Leniwie spacerując alejkami, nie sposób oprzeć się klimatowi legendarnej polskiej złotej jesieni.
Tu, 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 tu.
Tam?
Najbogatszy człowiek świata w XIX wieku oświetlił Nowy Jork.
Tutaj? O.
Tak, wynalazca, ożenił się, nie miał dzieci, wrócił z powrotem do Polski i mieszkał troszkę tutaj, na Prokocimiu. Jeżeli panowie są z Krakowa, to wiecie, gdzie Prokocim. No.
I to właśnie tutaj na koniec tej ścieżki.
Panie i Polak, tak, tak, i to jest jego właśnie grobowiec. No.
To dziękujemy. Idziemy zobaczyć.
No proszę, bo...
Dziękujemy, idziemy zobaczyć, skamerować, dobrze.
Wyruszyliśmy w kierunku wskazanym przez tą miłą panią, kiedy to znienacka na naszej drodze pojawił się jeden z mniej oczywistych mieszkańców cmentarza. Czyli tak jak pani przed chwilą mówiła, Erazm Jerzmanowski, mieszkający na Prokocimiu niegdyś najbogatszy człowiek w XIX wieku. I jak mniemam, małżonka. Erazm Jerzmanowski urodził się w 1844 roku w Tomisławicach w Kaliskiem. Walczył m.in. w Powstaniu Styczniowym i wojnie francusko-pruskiej, po której zakończeniu w 1871 roku wyemigrował do Stanów Zjednoczonych. Tam pracował w firmach zajmujących się gazowym oświetleniem ulic Nowego Jorku, a w 1882 roku wspólnie z Williamem Rockefellerem oraz Edwardem Sternem założył kompanię gazową The Equitable Gas Light Company of New York, która szybko zdominowała amerykański rynek gazowy na wschodnim wybrzeżu, przejmując inne miejskie kompanie gazowe w okolicznych miastach, a także w Chicago i Indianapolis. Był najbogatszym Polakiem w Stanach Zjednoczonych. Na liście milionerów amerykańskich zajmował 96. pozycję z majątkiem szacowanym na kwotę 2 milionów dolarów. Prasa amerykańska zwała go tym, który oświetlił Amerykę. Hojnie wspierał Polonię amerykańską, został nawet pierwszym prezesem powstałej w 1894 roku Ligi Polskiej. Do kraju powrócił w 1896 roku i wraz z żoną Anną zamieszkał w pałacu na Prokocimiu, który stoi po dziś dzień w pobliżu pętli tramwajowej. Co prawda nie można go zwiedzać, ale sąsiaduje on z parkiem imieniem Jerzmanowskich, który od lat 60. jest parkiem miejskim. Podczas naszego spaceru natrafiliśmy na grób Jana Matejki. Chyba każdy Polak kojarzy tą osobistość. I tu jest ciekawostka. Gdzieś się dokopałem do takiej legendy, że podobno Jan Matejko był bardzo pokłócony z ówczesnymi władzami Krakowa i powiedział, że on nie chce zostać pochowany w jakimś super miejscu na cmentarzu miejskim, tylko właśnie chce zostać pochowany na rozdrożu. No i co zrobiły władze Krakowa? Pochowały go na rozdrożu. <laughs> Jak widać. Także taka ciekawostka mała.
Mijamy grobowce rodzinne Kieszkowskich i Prylińskich, Kulczyńskich i Wyków i dochodzimy do placyku, którego centralną część zajmuje grobowiec z monumentem ku pamięci Mikołaja Zyblikiewicza, adwokata i prezydenta Krakowa w latach 1874-1881. Odnowił on Sukiennice, utworzył kryptę zasłużonych na Skałce oraz Muzeum Narodowe w Krakowie. W latach 1881-1886 pełnił on funkcję marszałka krajowego Galicji. Poza reprezentatywnym grobowcem widocznym teraz na ekranie, jego popiersie znajduje się też na Placu Wszystkich Świętych przed Urzędem Miasta.
A wokół monumentu grobowce rodzinne Samer-Brasonów, hrabiów Tarnowskich, Męsów oraz Wiernickich. Na cmentarzu nie brakuje też grobowców przeznaczonych dla różnorakich zgromadzeń zakonnych. A tutaj grób Doroty Terakowskiej, która starszym widzom pewnie będzie się kojarzyć jako dziennikarka i publicystka w Gazecie Krakowskiej oraz Przekroju, natomiast ludziom z młodszego pokolenia raczej jako autorka książek, takich jak choćby Władca Lewawu lub Samotność Bogów.
A tutaj piękny przykład na to, że miasto nie zapomniało o tym, że cmentarz istnieje. No i miejski konserwator zabytków zarządził remont tego obiektu. Jest to konkretnie katakumba Jana Wolnego. Swoją drogą konserwator zabytków zajmuje się tym z tego powodu, że od lat 80. już cały cmentarz rakowicki jest wpisany do rejestru zabytków. Wciąż kontynuując naszą podróż główną alejką cmentarza Rakowickiego, doszliśmy w końcu do pomnika upamiętniającego Ignacego Daszyńskiego. Jest to całkiem znana osobistość w Polsce. W większości dużych miast ma on swoją aleję, rondo czy inne tego typu upamiętnienie. Takim, że ów Ignacy Daszyński był. Był to działacz niepodległościowy. Po przywróceniu wolnej Polski działał w Polskiej Partii Socjalistycznej i był nawet marszałkiem Sejmu. No i jak widzimy, upamiętniony w ten sposób, że doczekał się nawet pomnika. Swoją drogą to w Krakowie jeszcze ma on swoją aleję Ignacego Daszyńskiego na Grzegórzkach. A obok mnie grób rodziny Stuhrów. Na pewno Państwo to nazwisko kojarzą, chociażby za sprawą tego jegomościa Jerzego Stuhra, który poległ tutaj w lipcu tego roku. A był on znany głównie za sprawą swoich ról, niezliczonych ról w filmach pełnometrażowych oraz był on też znany jako osioł ze Shreka. I podobno teraz twórcy Shreka, który to ma wyjść tam piąta część chyba, czy szósta, nie wiem, już się pogubiłem, ale podobno jest wielki problem, kto teraz będzie podkładał głos pod osła w Shreku. No bo pan Jerzy niestety chyba nie da rady.
Wyszła za Chłapowskiego, on miał kupę pieniędzy w Stanach. I wyjechała do Kalifornii.
No widzę właśnie Kalifornia.
Tak, nie, ona nie zmarła tutaj. Ona w Kalifornii, ale wyszła za Chłapowskiego. Bo był bardzo bogaty, ale paskudny. <laughs> Historię całą przeczytałem tego.
Okej.
Także to było. Ale tego. No ale są. Także tak po kolei.
To
No i tam są potem jeszcze aktorzy. Tam, no, byliście tam panowie.
my od tamtej strony idziemy, także jeszcze tam dotrzemy.
A tamtej. Znaczy, to nie, bo aktorzy są tam przy wyjściu.
Jeszcze raz?
Na tamtej alejce przy wyjściu po lewej stronie leżą aktorzy.
A, okej.
Grob aktorów. A na wprost to jest pierwsza wojna światowa i pomnik żołnierzy Armii Czerwonej przeniesiony spod Bramy Floriańskiej tutaj w samym rogu.
No tak, tak.
Został na cmentarz przeniesiony, ale było to.
Zanim <laughs> dopchaliśmy się, żeby gdzie w środku pod bramą, pod Barbakanem i bramą Floriańską stawiać groby armii, zasłużonej Armii Czerwonej.
No. Przy Armii Czerwonej.
Tu ich przenieśli na cmentarz. No. No, znaczy, byli, zginęli, no to niech leżą na cmentarzu. No, tak.
No tak, tak.
No a tam w tamtej stronie są jeszcze groby Ukraińców, ale to już musielibyście gdzieś w internecie.
No i w ogóle wojskowy, nie? Po drugiej stronie.
A to po drugiej stronie to jest tego, pod Zaprandoty, no to jest wojskowy, tam jest wojskowy i tak dalej.
Zaprandoty. No. No tak, tak.
Zresztą nasi też są chowani, są Polacy tam, ale tam dalej. Natomiast tutaj to nie ma więcej nic. No tutaj na głównej, no to macie jeszcze tak, no to wychodzący z grobu socjalista, tu na wprost, no ten,
Daszyński znaczy. No, to przy nim, tak, byliśmy przed
Tak, to już nakręciliśmy.
no, <laughs> przedtem Matejka, po prawej stronie jak szliście, to po prawej stronie mieliście Zyblikiewicza, postument taki duży stoi prezydenta miasta Krakowa, także
chwilą, no. Aha.
Mhm.
no, dużo jest.
No i tu Stuhr.
Proszę?
Stuhr na przykład, nie?
A, Stuhrzy to tu, tak. Właściwie to oni przyjechali tam gdzieś z tego, z Austrii są, Stuhrzy się przenieśli do Krakowa.
No tak brzmi nazwisko trochę.
Stuhry oni są z Austrii, są pochodzenia, się przenieśli do Krakowa i wybudowali na rogu ulicy, żebym się nie pomylił, Kalwaryjska Celna, to jest przed wejściem na rynek podgórski, jak się most przekroczy, w lewo, narożny cały dom i dwa dalej to są ich domy.
Aha. O.
To są domy Stuhrów. No bo oni się tu przenieśli, oni nie mieszkali w Podgórzu.
Aha.
Ale nie w Krakowie mieszkali, tylko przenieśli się do królewskiego miasta Podgórze.
To w Podgórzu, tak.
<laughs> Możemy wrócić znowu.
Dziękujemy. Jest materiał, no. Fajnie, fajnie.
W ten oto sposób nieśpiesznie przemieszczaliśmy się w stronę wojskowej części cmentarza Rakowickiego. Nie mylić z cmentarzem wojskowym, który jest dopiero po drugiej stronie ulicy Prandoty. Mijamy monumenty poświęcone poległym podczas I wojny światowej, wojnie z ruskimi krótko po I wojnie światowej, kampanii wrześniowej 1939 roku i generalnie żołnierzom II wojny światowej, a także zamordowanym w obozach koncentracyjnych, generałów, rotmistrzów i innych oficjeli, partyzantów, ofiary hitlerowskiego ludobójstwa A także całą alejkę wypełnioną krzyżami na grobach żołnierzy walczących w wojnie z Moskalami 1919-1920. W nowszej części cmentarza Rakowickiego możemy spotkać też grób Zbigniewa Wodeckiego, czyli znanego i lubianego piosenkarza, trąbkarza, skrzypka, no muzyka generalnie. Bardzo polecam jego twórczość. Kto jeszcze się nie zapoznał, to czas najwyższy. Nasz spacer doprowadził nas do Alei Zasłużonych, gdzie niestety większość ludzi, którzy tu leżą, to są jakieś komunistyczne aparatczyki, ale znajduje się też parę osób, które rzeczywiście są zasłużone. Na przykład tutaj mamy Marek Grechuta, gdzieś Wisława Szymborska chyba jest też. Tam jest Ewa Demarczyk w tym okrągłym monumencie, nie wiem jak to nazwać. No więc rzeczywiście
Medalista olimpijski Dragan.
tak. No więc parę osób rzeczywiście jest tutaj zasłużonych, ale niestety, to jak już wcześniej mówiłem, część no to są zasłużeni komuniści z okresu słusznie minionego. Należy się małe sprostowanie. Nie posiadam takowych statystyk, więc możliwe, że przesadziłem z tym, że połowa alei to zasłużeni działacze. Niemniej nie da się ukryć, że od strony południowej zasługi wypisane na nagrobkach jednoznacznie sugerują, jak to się mówi, od kogo wy są. Obeszliśmy w zasadzie cały cmentarz. Podarowaliśmy sobie już część wojskową, która jest po drugiej stronie ulicy Biskupa Prandoty. Natomiast w tej części cywilnej, no to w zasadzie zwiedziliśmy chyba wszystko, co się dało. No i mam nadzieję, że podobało się Wam tak samo jak nam. Oczywiście zachęcam też na własną rękę do eksplorowania cmentarza Rakowickiego. I proszę zawsze pamiętać, że w tych grobach leżą prawdziwi ludzie, także nie jest to Disneyland i troszeczkę trzeba się zachowywać. A oprócz tego pozdrawiam i cześć.
Cześć, dzięki za obejrzenie. Zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał. Jeśli chcecie uczestniczyć w tworzeniu treści na kanał, możecie wysyłać nam zdjęcia zwierząt na konkurs zwierzęcy. Wszystkie linki są w opisie. Możecie wysłać nam na maila poligon.tv@gmail.com. Możecie nam wysłać na Instagramie hashtag poligontv oraz możecie nam wysłać na Facebooku i wysyłajcie zdjęcia zwierząt. I rozwiązanie następnego konkursu będzie wtedy, ponieważ robimy to zawsze w pierwszy weekend każdego miesiąca. Także macie czas do wtedy. Cześć!
Cześć.